Cześć. Paczuszka, yy, którą dostałem od znajomego z klubu modelarskiego w Sofii, yy, z materiałami, które mu zostały yy, po budowie jego makiety. Yy, bardzo mu dziękuję za to. Um, nie podaję jego imienia, ale to nie jest takie istotne. E, zaraz zobaczycie, o jakie materiały dokładnie chodzi. E, czy mi się to uda rozwiązać? Spróbuję, co bym nie musiał, że tak powiem, tego ciąć, ale chyba być może się zdarzy. Nie, udało się bez cięcia. Cóż tu takiego ten mój przyjaciel y, mi wysłał? Jakiś kawałek maty trawiastej. Nie wiem, czy wiecie, ale kładzenie takiej maty na makiety nie jest najlepszym rozwiązaniem, aczkolwiek można używać kawałków, uzupełniając ich później trawą elektrostatyczną lub użyć na przykład do wykonania boiska. Ja planuję wykonać boisko na makiecie, więc pewnie się to po prostu przyda. Cóż my tutaj mamy? Mamy tutaj resztkę jeszcze jakiejś trawy elektrostatycznej, e, także <laughs> bardzo jestem mu wdzięczny za to. A tutaj mamy jakąś krepę do budowy gór. Ja mam swój patent na to. Najprawdopodobniej będę budował góry nie z takiej krepy, która jest, jak widzicie, w środku z takimi drucikami. Bardzo fajnie się układa. Po prostu będę najprawdopodobniej używał pianki montażowej. Ona jest tania i, i fajne efekty można uzyskać. Jest tutaj również e, też do użycia w tak zwanym Grassmasterze, czyli trawie, do sadzenia trawy elektrostatycznej, taki mech brązowy też w prezencie, że tak powiem, dostałem. No i tutaj najciekawsza rzecz. Zaraz spróbujemy się tutaj dostać bez jakiegoś tam niszczenia tego opakowania, bo przyznaję się szczerze, że mi to opakowanie już zaczyna się podobać. O! I to jest kwintesencja tego wszystkiego, co mi mój przyjaciel przysłał. To są, moi drodzy, słupy trakcji elektrycznej. Zaraz spróbujemy je tutaj delikatnie yy, rozpakować. To są słupy trakcji elektrycznej. Um, nie są to słupy oczywiście Weissmana, te takie najlepsze, ale słupy Weissmana to są takie ceny, że o czym w ogóle rozmawiamy.
Te słupy, moi drodzy, są o tyle dla mnie wartościowe, że są całkowicie metalowe, absolutnie i scalone. I chciałbym je wykorzystać do poprowadzenia linii elektrycznej w tunelu. Także na pewno, na pewno będą to, będą to bardzo dobre słupy, one są bardzo stabilne. Szkoda, że tak mało, bo gdybym miał więcej, to pewnie bym ich wszystkie ofiarował, ale hmm, cóż. Po raz kolejny by trzeba powtórzyć słowa, że darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Tutaj jeszcze takie, takie drobiażdżek, to są słupy telegraficzne, może już nawet nie będę ich rozpakowywał w tej chwili. I coś, co bardzo się cieszę i bardzo mu to za to dziękuję, to są dwa wagony D B Cargo. Dostałem kiedyś od mojego brata takie wagony, dwa, jeden czerwony, jeden niebieski. I e, kiedy zobaczyłem u mojego przyjaciela, że sprzedaje te wagony, zapytałem się, czy jak by to mogło wyglądać, czy może poczekałby jakiś czas e, i ja po prostu bym od niego odkupił. No i cóż, e, no i cóż, odkupiłem od niego te wagony. Bardzo fajne, dwa czerwone wagony, e, plandekowe, tak jak widzicie. E, Naprawdę fajna sprawa, więc e, bardzo, bardzo jestem wdzięczny za to, że, że mi odsprzedał naprawdę za jakieś tam śmieszne pieniądze, tym bardziej, że były to wagony z zestawu startowego. Ale jeszcze jedna rzecz tutaj gdzieś się zgubiła. Ehm, zaraz wam pokażę, tym razem już ten worek po prostu przetnę. Nie będę się bawił w jego rozwiązywanie, ponieważ potrzebuję się dostać do bardzo ważnej rzeczy i sprawdzić, cóż to takiego jest, bo on, mój przyjaciel mi zaoferował portale yy, tunelowe. No, plastikowe, może nie są aż najbardziej takie realistyczne, ale po przemalowaniu, zwaloryzowaniu, no cóż, piękne, piękne yy, te, piękne, że tak powiem, yy, portale. Myślę, że jeszcze jeden tu gdzieś powinien być taki portal. Zaraz go gdzieś tutaj dopadnę. Jest. Oczywiście z odzysku gdzieś tam już były montowane i zostały wymontowane, ale to jakby nie ma w tej chwili aż takiego wielkiego znaczenia. Także tyle z tej paczki. Właściwie <laughs> kupiłem dwa wagony, resztę drobiazgów dostałem gratis. Także jeszcze raz dziękuję mojemu przyjacielowi, a Wam za uwagę w tym odcinku. Cześć!